Strzałeczka i tak jak wam mówiłem w poprzednim filmiku, ten będzie dotyczył przygotowania przed tą wielką bitwą w Kaer Morhen, która ma zaraz nastąpić. No ponieważ Geralt w końcu odnalazł Ciri, no i spodziewamy się ataku dzikiego gonu w każdym momencie.
Widzę, że jesteś w humorze.
No jak widzicie, już wszyscy nasi goście zaproszeni przybyli, łącznie z Wiedźminami, którzy tutaj ostatnie poprawki, tak jak Eskel, wyciszają się też. Także przygotowania także czynią. Łącznie tutaj powinien się gdzieś znaleźć, o jest, Vernon Roche z Wes.
Jesteś.
Także przybyli na nasze wezwanie.
Dziękuję, że przybyliście.
Nie ma za co. Przy okazji chyba zapomniałeś mnie zaprosić.
No tak, ponieważ Roche się zastanawiał, czy brać Wes, bo ostatnio <laughs> miała kilka wpadek u niego.
Lepiej się nie tłumacz, Geralt. Po drodze wyładowała się na mnie i już jej trochę przeszło. Będzie nas tak mało?
Nie liczy się ilość, ale jakość.
Wiedźmińskie podejście. Sprawdza się w czasie polowania na potwory, ale nie podczas bitwy. Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
No Geralt w zasadzie mógł sobie pozwolić na bycie takim optymistą jedynie w takiej sytuacji, która dotyczyła, wydaje mi się, jego bliskich, bo normalnie no to raczej optymizmem nie pała, a wręcz przeciwnie.
Rozejrzyjmy się tu trochę, muszę poznać to miejsce.
Płonące pociski mają inną
No i dobra, co w zamku? W zamku zaraz zobaczymy, tak, Keirę Metz.
Iluzja.
Witaj. Skoro mam dziś umrzeć, muszę odpowiednio dobrze wyglądać. Zostaw w spokoju moją toaletkę.
<laughs> No, więc każdy ma jakieś swoje rytuały bojowe. No ale nie traćmy czasu i przejdźmy już tutaj do planowania.
Zbierz wszystkich. Zaczynamy naradę. Dziękuję, że jesteście. Niebawem zjawi się tutaj dziki gon. Przyjdą zabrać Ciri, a my ich powstrzymamy.
O, Hjalmar zebrał całą ekipę ze Skellige, jak ratowaliśmy ich, całą
Skąd pewność, że gon się zjawi?
Zawsze wiedzą, gdzie się teleportowałam i błyskawicznie przenoszą się z miejsca na miejsce.
trójkę.
Więc jaki jest plan?
Eredin, król Gonu, jest pewny siebie i będzie chciał nas pokonać samym impetem uderzenia. Jeśli przejmiemy inicjatywę, to pokrzyżujemy jego plany.
Stworzę nad twierdzą magiczną kopułę. Rozproszę ich szyki i zmuszę do lądowania w lesie.
Jeśli rozproszą się w lesie, moglibyśmy zapolować na małe grupki.
No to mamy pierwszego ochotnika do wypadu. Ja jestem drugi.
Gon będzie próbował przedostać się w obręb murów przez portale nawigatorów. Na ten rodzaj magii nic nie poradzę, więc podczas wyprawy do lasu musicie znaleźć i pozamykać jak najwięcej przejść.
Lambert zrobi dla nas pociski z dwimerytem. Pamiętasz jeszcze formułę?
Jasne.
Świetnie. Znak Yrden też powinien zadziałać. Dodatkowo dam wam amulety. Kiedy je przełamiecie, staniecie się niewidzialni, przynajmniej dopóki nie zaczniecie wykonywać gwałtownych ruchów. Pamiętajcie, że w czasie walki wróg będzie was widział. Prócz tego będzie można was wywęszyć lub usłyszeć. Więc jeśli natraficie na duży oddział, nie atakujcie. Dajcie znak Triss i otrzymacie wsparcie.
Będę wypatrywała sygnałów. Gdy dacie mi znak, spuszczę na las deszcz ognia.
Pamiętajcie, że w tym wszystkim najważniejsza jest Ciri. To ją chce dostać Gon i musimy jej bronić za wszelką cenę.
Co mam robić?
Zostaniesz w twierdzy. Gdyby przedarli się do środka, wszyscy przyjdą ci z pomocą.
Nie ma mowy. Potrafię o siebie zadbać.
Nikt w to nie wątpi. Ale pamiętasz, co jest najważniejsze podczas polowania na potwora?
Wyczekiwanie na dogodną okazję.
Po naradzie dam ci amulet. Jeśli go użyjesz, w miejsce, w którym stoisz, spadnie kula ognia. To tak na wszelki wypadek.
Teraz to mają pomysły, ale jakieś amulety niewidzialności, kule ognia.
Pamiętajcie, jest nas mało i musimy sobie wzajemnie pomagać.
Geraltowi to jakoś tak nikt nie chciał rzucić takim amuletem.
Jeśli coś pójdzie nie tak, Gon zepchnie nas do defensywy. W takim wypadku będziemy musieli wycofać się pod bramę twierdzy. Wewnętrzny dziedziniec jest ostatnią linią obrony. Jeśli nie zatrzymamy tam wroga, to przegramy. Co jeszcze mamy w zanadrzu?
Skoro zamierzacie zapolować na gon w lesie, to mógłbym przygotować wilcze doły w stylu niebieskich pasów.
Czyli?
Głębokie jak skurwysyn, z dnem najeżonym ciosanymi palami.
A to też z historii Polski stosowano.
Przywiozłem malakamską mieszankę. Pali się jak cholera i przylepia do wszystkiego.
Nawet nie wiem, czy pod Grunwaldem nie... Tak, to chyba było zastosowane pod Grunwaldem właśnie.
Baryłki można ustawić w wąskim przejściu i podpalić, jeśli zajdzie potrzeba.
Ponieważ armia polska miała dobrą miejscówkę w lesie, a to był przecież lipiec, więc upały wiadomo.
A wiecie, że pod nogami macie złoża gazu?
Tam rycerze zakudzi w żelazo.
Jak przyjdzie co do czego, mógłbym otworzyć szczeliny w gruncie i wywołać eksplozję.
I dlatego Polacy nie dokonywali szarży, bo wiedzieli, że tam są wykopane wilcze doły.
Dajcie mi się tylko przygotować.
Możemy wykorzystać laboratorium i warsztat.
Więc
Pamiętaj, że mamy ograniczone zasoby i niewiele czasu.
po prostu czekali, jak krzyżacy pierwsi uderzą.
Trzeba zdecydować, jakiej broni przede wszystkim potrzebujemy przeciw Gonowi.
Racja. I w warsztacie, i w laboratorium możemy przygotować po jednej rzeczy.
No i tutaj w zasadzie
Kto potrzebuje dostępu do laboratorium?
Zacząłem już przyrządzać eliksiry. Chciałbym dokończyć robotę.
Ja mógłbym przygotować więcej wiedźmińskich pułapek, ale będę potrzebował wszystkich sprzętów.
no, eliksirów w sumie mam dużo i to już te wyśmienite, więc raczej te pułapki byłyby fajnym pomysłem.
Jest nas mało, więc musimy przygotować jak najwięcej pułapek.
Pomówmy jeszcze o warsztacie. Chciałem naprawić wyłom w murze. Z drugiej strony można by użyć tych narzędzi, żeby odgruzować skład broni.
Odgruzować?
Nie mówiłem ci? Parę lat temu zawalił się strop, a tam są świetne miecze, przydałyby się.
Przydałoby się też zamurować tę wyrwę, bo inaczej oblężenie może się szybko skończyć.
No nie, tu zdecydowanie lepiej jest załatać mur, bo no zbrojownia, jak sami widzicie, już mam ten mistrzowski wiedźmiński rynsztunek, więc tutaj no niewiele mi pomoże już jakieś tam inne
Przede wszystkim musimy załatać wyłom w murze.
Wiele więcej nie zdążymy zrobić.
skalpele.
Wszystko ustalone?
Tak, ustalone. Mamy mało czasu, więc bierzmy się do roboty.
Podsumujmy. Yennefer tworzy magiczną barierę i zatrzymuje główne natarcie. Spycha siły nieprzyjaciela do lasu. Lambert i Geralt czekają w lesie. Za pomocą dwimerytu zamykają portale nawigatorów, by jak najmniej wojowników dostało się do środka twierdzy. Triss wypatruje sygnału i urządza piekło. Wszyscy pozostali czekają, aby odeprzeć tych nieprzyjaciół, którzy przedostaną się w obręb murów twierdzy.
Jeśli coś pójdzie nie tak, porzucamy zewnętrzny dziedziniec i cofamy się do twierdzy. Pamiętajcie, co jest najważniejsze. Ciri nie może dostać się w ręce Eredina. Teraz spójrzcie na plan twierdzy. Porozmawiamy o szczegółach. Mam wrażenie, że przeoczyliśmy coś ważnego.
Nie myśl o tym.
Widzę, że Lambertowi taki bug znowu został ten młotek w ręce.
Co udało się przygotować?
Chyba że taki zarobiony robotą.
Nie mieliśmy dużo czasu, więc niewiele.
Niepotrzebnie narażam was wszystkich.
Za bardzo się martwisz. Głowa do góry, damy radę.
Dzięki za wszystko.
Idę osiodłać konie. Przyjdź, gdy będziesz gotowy wyruszyć do lasu.
No, to tyle z fazy przygotowania. Właściwy atak na twierdzę, jej obrona w następnym filmiku. Także do następnego, cześć.